Tak po ośmiuset latach my możemy z dumą popatrzeć na nią i odradzała się przez wieki z różnorakich kataklizmów, różnorakich problemów, przebudowana, odnowiona i teraz cieszy nasze oko. Ogromna moja radość, że możemy się spotkać, ale też i we wnętrzu katedry, gdzie, gdzie realnie wiele osób przychodzi, by odnaleźć ducha tych minionych wieków, ale przede wszystkim tego mieszkańca, któremu dedykowana jest katedra, Bożą obecność i w tabernakulum, w tej przestrzeni duchowej. Niech więc zawsze dla was ten dom Boży, katedra będzie waszym również domem. Przechodząc obok, wstępując na kilka chwil, przychodząc na msze święte czy nabożeństwa, czujcie się udomowieni w mieszkaniu Pana Jezusa. Byście zawsze czuli się zapraszani, bo drzwi katedry od rana do nocy są zawsze dla was otwarte.
Gloria, gloria, alleluja. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, uwielbiam ciepły ton głosu księdza proboszcza Waldemara, jego oddanie.
Najgorzej już ciemno się robi, nie?
To trzeba zmieniać parametry.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze. Się słowo ciałem stało. Oto jest Jezus, Bóg i człowiek.
Się słowo ciałem stało, oto jest Jezus, Bóg i człowiek.